Hejka, jestem Coco, witam w kolejnym odcinku z Love and Deepspace. W poprzednim odcinku mówiłam, że jestem mega zestresowana, mega panikowałam. Toż dziś jest jeszcze gorzej. <laughs> Infold stwierdził, że to jest idealny moment, żeby po urodzinach Rafayela zrobić rerun najważniejszej karty, jaką można mieć dla swojej postaci, czyli mityczna karta. Szczerze, nawet nie wiem, co mam powiedzieć na ten temat. Niby to jest czas, w którym powinnam się cieszyć, ale jestem załamana. Na banerze urodzinowym też mieliśmy dostępne dwie karty do zdobycia. I ogólnie myślałam, że jestem safe, że po urodzinach trochę odpocznę jednak. I na banerze Zejna wydałam swoje diamenty, żeby zdobyć tą sportową opaskę, która była dostępna. I nowa poza, czyli wydałam pięćdziesiąt losów. Co jeszcze i tak trzymałam tą decyzję do ostatniej chwili, bo chciałam mieć pewność, jaki baner będzie następny i czekałam na zapowiedź baneru, a tej zapowiedzi w ogóle nie było. Zapowiedź nowych banerów zawsze pojawiają się w tych ostatnich dniach. Tym razem Infold nie dał żadnej informacji, więc no puściłam te losy, bo zależało mi na tej opasce i tej pozie. By następnego dnia dowiedzieć się o tym, że będzie rerun mitycznej karty Rafayela. <laughs> Nie umiem wam opisać, jaki miałam mental breakdown. Udało mi się wyfarmić pięć tysięcy diamentów, co jest w sumie niczym tak naprawdę, bo musimy zdobyć parę, dwie karty. Nie wspominając już, że no chciałam jednak zrobić też rank up tych kart, co szczerze wydaje mi się niemożliwe. Ja nie wiem, Infold chyba myśli, że wszystkie fanki Rafayela są bogate tak samo jak on. Ja naprawdę nie wiem, jak oni mogli pomyśleć, że to jest dobry pomysł, żeby po jego urodzinach dawać rerun najważniejszej karty ever. A, bo nie wspomniałam, jeśli ktoś nie wie, to to jest pierwszy ever rerun kart mitycznych. Nie ma co się oszukiwać, na tym banerze sporo pieniędzy wydam. Bardzo wątpię, że uda mi się zrobić rank upy, co ogólnie na samą myśl boli mnie serce, ale nieważne. Ja się modlę w ogóle, żeby udało mi się zdobyć parę. Ach, i zapomniałam wspomnieć jeszcze, kolejna rzecz śmieszna, że czas tego baneru to tylko tydzień. Tydzień czasu mamy na zdobycie tej karty, tych kart właściwie, gdzie no jednak zwykle trwają e, banery z dwa tygodnie. Nawet nie jestem pewna, wydaje mi się, że w momencie, kiedy ja zaczynałam grę, bywało tak, że prawie miesiąc trwał jeden baner. Nie wiem, może mi się tak wydawać, ale tydzień to jest masakryczny czas. Słyszałam też pogłoski, że po tym banerze ma być multi-banner. To się modlę, żeby nie było tak, bo inaczej I swear to God. Myślę, że nie będę wariować i kupować wszystkiego naraz. Myślę, że będę robić tak jak poprzednim razem na urodzinach Rafayela, czyli najpierw kupię no jednak parę tych pakietów i po prostu będę wracać do sklepu, jeśli będę potrzebować. Może Rafayel będzie dla mnie łaskawy i będzie przychodził do mnie szybko, jeśli mam przegrywać te pięćdziesiąt pięćdziesiąt też. Weźmiemy sobie na początek um, jeden za pięć, bo jest tylko jeden dostępny, co też jest w sumie dziwne. trzy razy trzydzieści i jeden za pięćdziesiąt, myślę. Póki co, bo na tym się nie skończy. Nie, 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 to by było za piękne. <laughs> Okej. Najmniejszy zestaw za pięć złotych kupiony. Teraz trzydzieści razy trzy.
Oj, nie umiem wam powiedzieć, jak bardzo boli mnie brzuch. Naprawdę, to co było w poprzednim odcinku na urodzinach Rafayela, to było nic. To było nic w porównaniu do tego, co czuję dzisiaj. Okej. I chyba... A, no i miałam jeszcze jeden za pięćdziesiąt kupić. Okej, i się zatrzymamy na razie w tym momencie. Ja o tych kartach marzyłam już od początku, kiedy zainstalowałam tą grę. Tak jak wam wspominałam, ja do gry przyszłam w czerwcu, także to było sporo um, po tym, kiedy te karty się pojawiły. To i tak jest w pewien sposób szok, że ten rerun się pojawił. Nadzieję na to dał nam bardzo właśnie urodzinowy baner, bo tam dostaliśmy pierwszy ever rerun, karty z tamtego roku. Ach, no dobra, nie ma co przedłużać i po prostu puszczajmy sobie już te losy. Um, Jeśli nam się uda w ogóle zdobyć tą parę, to nie będę grała w tym odcinku w ten mit, bo to jest jednak mit, to będzie trwało troszeczkę czasu. Ja też nie mam czasu, bo w sumie jestem przed wyjazdem, muszę się śpieszyć, powinnam się w tym momencie tak naprawdę pakować, <laughs> a nie wydawać pieniędzy na grę z gacha. Ale dobra, nie przedłużajmy, puszczajmy już losy. Pierwsza dziesiątka, proszę. Przez chwilę myślałam, że to już będzie złoto. Tak brzmiało, przez chwilę tak brzmiało. Um, zróbmy skipa. Nie przedłużajmy niepotrzebnie. Okej, <laughs> okay, to wszystko miałam. Kolejna dziesiątka. Jeśli mam przegrywać, to bardzo proszę, żeby po prostu te gwiazdy złote pojawiały się szybciej. Teraz będzie lecieć trzydziestka. To dalej nie jest złoto. Bardzo nie chcemy hard pity. Nie, nie, nie. Not today. W sumie ja mówię to za każdym razem. <laughs> Kupione bilety już poszły. trzydzieści biletów, które kupiłam, zrobiły papa. Rafayel, błagam cię, nie rób mi tego. Przeważnie jesteś bezproblemowy. Zawsze przychodzisz do mnie w miarę okej. Niech tak będzie i teraz. Nie podoba mi się to. Już chciałabym zobaczyć złoto. Dostaliśmy tutaj chyba, o, darmówki, więc weźmiemy sobie pięć. Czy użyjemy sobie teraz ich? No chyba tak, w sumie możemy. Nie. Dobrze, że ich użyłam, czy nie? W sumie nie wiem. Nieważne. Puszczajmy osobno. Rafayel, co ty wyprawiasz? Co ty wyprawiasz?
Tyle losów już poszło, dalej nie ma złota. To dalej nie to, to dalej nie to. Zaczynam się stresować. To jest chyba ten moment, który um, wkracza te apogeum i robi mi się niedobrze. <laughs> um, no okej, jak, jak mam puścić w sumie? No dziesiątka, dobra. Leci dziesiątka. To jest złoto, słyszę. Boże, błagam, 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 błagam. Ja nie mogę przegrywać. Ja nie mogę dzisiaj przegrywać. Proszę. Rafayel, ja błagam. Ja błagam. Och, jak ja błagam. Jezus, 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 Jezus. To ile jeszcze razy? Ile jeszcze razy <laughs> potrzebujemy zdobyć tych kart? Teraz musimy zdobyć tą drugą, żeby mieć parę, żeby mieć go też do walk. Więc w sumie cieszę się jeszcze niepotrzebnie, za szybko, bo jeszcze daleka droga przed nami. Zrobię screenshota. <laughs> No chyba, że jeszcze tutaj będzie jeszcze jedno złoto. Nie? Dobra, mamy jedną kartę. Teraz... Oho! Jejku, jestem tak blisko setki! W sumie to weźmy, chyba sobie wymieńmy. Trudno, przeboleję to jakoś. Aha, to, to wciąż nie jest. <laughs> To wciąż nie jest dziesiątka. Czekajcie, zaraz to załatwię. To zaraz to będzie dziesiątka. No weźmy to. Weźmy to. Okej, spokojnie. Ja wiem, ja wiem, to jeszcze, to jeszcze nie jest dziesiątka. Spokojnie. Dajcie mi chwilę. Okej. <laughs> Teraz będzie dziesiątka. <laughs> Wpuszczamy. I potem będziemy musieli iść na kolejne zakupy. No gdzie? Gdzie tu rank up robić? W życiu! To się, to, to, to się nie uda, to się nie uda. Dobra, to teraz bierzemy te cztery, które mamy. Czyli cztery razy pięćdziesiąt. Matko jedyna, co ja robię? Okej, i chyba w tym momencie się znowu zatrzymamy. czterdzieści biletów, let's go! Czy to jest złoto? To jest złoto, to jest złoto. Proszę, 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 błagam, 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 żeby... To też już nawet nie chodzi o wygranie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tylko żeby to była para. Żeby to była ta druga karta, nie powtórka. O mój Boże. Proszę, Rafayel.
Guys, to jest Rafayel. On naprawdę zazwyczaj przychodzi do mnie bezproblemowo. I can't. I can't. Trzęsę się cała. I w sumie szczerze nie wiem, co w tym momencie robić, bo jakby, no chciałam spróbować rank upy robić też. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co teraz robić. O mój Boże, i co, i co, i co? I mam go do walk? Oh my fucking god. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Oh my fucking god. O mój Boże, jak ja się trzęsę. Nie wiem, co czuję w środku. Nie mam totalnie zielonego pojęcia, co ja czuję w środku. W sumie to mamy trzydziestkę, więc no jakby lecimy dalej, tak czy siak. <laughs> Bo no, mamy te bilety. Więc tak czy siak musimy je wykorzystać. Cokolwiek mam zamiar robić dalej, bo w sumie nie wiem. <laughs> Jeszcze nie wiem, co ja robię. O mój Boże. Ej, ja nie wierzę. Ej, ja nie wierzę. Dwa razy pod rząd wygrane pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Rafayel, po prostu jesteś przeboski. Dziękuję. Kolejne bilety udało mi się tutaj zdobyć. No, puszczajmy. Po prostu puszczajmy. Niby jakbyśmy wygrali którąś z kart, um, to jest dostępna paczka za sto pięćdziesiąt losów, której chyba możemy sobie wybrać. Czekajcie, to czy to jest... Tak, select, czyli sami możemy wybrać, bo czasem te paczki działają w ten sposób, że um, no, jest to też takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale tutaj na szczęście można sobie tą kartę wybrać, także no nie wiem w sumie. Dobra, puszczajmy dalej. Ej, nie. No będzie śmiesznie. Jeśli po prostu wygram znowu te pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to myślę, że się skuszę. <laughs> Po tą sto pięćdziesiątkę. Tak mi się wydaje przynajmniej. I don't know, I don't know. Ja nigdy tak naprawdę nie wiem, co ja wyprawiam podczas losowań. Mówię jedno, robię drugie. <laughs> To jest za dużo emocji podczas losowania, guys. Nie naśladujcie mojego zachowania. Mm, mm, mm. To nie jest <laughs> zachowanie godne um, powtarzania, naśladowania. To się nazywa obsesja. Niezdrowa obsesja. <laughs> Okej, nie mam już żadnych biletów. Kusi, bardzo kusi. Czekajcie, czy ja w takim razie też zdobyłam strój dla niego?
So, anything happen lately?
Bardzo dużo! Jesteś syrenką, Rafayel. Jesteś syrenką. Czy ja mam strój? O mój Boże!
O mój Boże! Czy ja dobrze widzę? Czy ja dobrze widzę? Dobra, czekajcie, muszę to teraz bardzo przemyśleć. <laughs> W sumie czekajcie, sto dwadzieścia losów mam puszczonych. Tylko trzydzieści losów brakuje, żebym mogła sobie sama wybrać paczkę, znaczy sama kartę. Co ja dostanę? Co, co, co ja dostanę za rank up tej karty? Mm. Okej. Uuu, dostałam sto diamentów. Dobra, za jeden rank up dostaniemy co właściwie? A, obronę w walce, tą animację. Kuszące, kuszące. O nie, ale ten strój... Drugi kolor stroju to dopiero na drugim rank upie. Oj nie, na to mnie już nie stać. <laughs> No nie, to boli. To bardzo boli. O matko święta, jak to boli. I ten tytuł? Infolt, ja ci chyba tego nigdy nie wybaczę, że wstawiłeś te karty zaraz po jego urodzinach. Um, no to ten, no to tak, no. <laughs> No ale jeśli znowu teraz nie wygram pięćdziesiąt pięćdziesiąt, to w sumie przerąbane i bezsensowne. Bo będę mieć tylko zrankowaną jedną kartę. A w sumie potrzebuję zrankować dwie karty, żeby mieć tą obronę w walce. Dobra, dojdźmy do tej paczki w sumie złotej, bo no byłoby szkoda, bo w sumie tu brakuje mi tylko trzydzieści losów, żeby tą paczkę zdobyć. Już nieważne, co będzie. <laughs> Nie wiem, szczerze, ja, ja nie wiem, co ja w tym momencie wyprawiam. Okej. Dobra, i weźmy już ten ostatni i koniec. Na dzisiaj przynajmniej. <sighs> Żeby to było warte, żebyśmy wygrali te pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Rafayel, błagam. Jeszcze raz wygrane pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Błagam. Dobra, to nie jest złoto, tak czy siak. Proszę. Proszę, żeby to było warte w ogóle, co ja przed chwilą właśnie zrobiłam. Nie, to wciąż nie jest złoto. To nie było złoto. Okej. Ostatnia dziesiątka. Złoto, Boże święty, błagam, błagam. Rafayel, błagam. Rafayel. Rafayel. Ja cię błagam. Ja cię błagam. Jeszcze raz. Tylko jeszcze raz. Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze jedno wygrane pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Please. Boże święty, please, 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 please.
Boże, Rafayel, kocham cię. On mnie rozpieszcza w tym momencie. Ale mi serducho wali. Ja pierdzielę. Um, czyli co, guys? W sumie to... Mam rank up. <laughs> Ale fajnie! Ale fajnie. O mój Boże, o mój Boże, mam paczkę, mam paczkę, mam paczkę. Cała się trzęsę. <laughs> Słuchajcie, tyle kasy wydałam, nie ma co się dziwić, że się trzęsę, okej? Co się stanie z tymi losami, jeśli w sumie ich nie zużyję? Czy mam je puścić? No tak, jak ma mi to zniknąć, prawda? To w sumie bez sensu. A nuż może jeszcze jedno się trafi tutaj gwiazda złota. <laughs> Ale by było w sumie. Nie wiem w sumie, co bym zrobiła w tamtym momencie. Okej, i ostatni los. Ostatni jaki mam, to nie jest złoto. Okej. Ja sobie w tym momencie odpuszczę. Basta! To jest to, matko jedyna, wybierz dobrze. Może powinnam założyć okulary. Gdzie są moje okulary? Dobra, mam okulary na nosie, bo totalnie sobie nie ufam. Muszę wybrać tą kartę. Tak. Okej. I teraz idziemy robić rank upy. Najpierw ta. O mój Boże, jestem tak blisko setki. To tak szybko idzie. Ale cute. Ale cute awatar. O mój Boże. Ja chyba jeszcze nie jestem gotowa na setkę. Okej, kolejne diamenty. I teraz rank up tej drugiej. Okidoki. <laughs> O tak. O tak.
It'd be wrong to be too awake on a beautiful night like this. What do you think?
Myślę, że możemy sobie sprawdzić um, go w walce. No kart mu tych nie dam, które zdobyłam, bo nie mam totalnie nic. Ani fiolek, ani tych kryształków, po prostu nic, bo farmiłam dwa dni. Ale to w sumie dobrze, no mamy sobie nie radzić, bo on ma nas uratować, jakby nie patrzeć, więc... Okej, i do walki God of the Tides. Ja nie wierzę, że go mam. O mój Boże, okej. <gasps> Teraz zauważyłam, że ja przecież nie mam pistoletów. O mój Boże, ja nie umiem niczym walczyć.
Stay close to me, my devout follower.
Dobra!
My turn.
<laughs> My goodness.
It's not over yet. Let's end this.
Let's move.
O mój Boże, on jest taki hot. O mój Boże.
Now!
Kurczę.
Don't fall behind.
Now.
O mój Boże, jakie to jest piękne. Jakie to jest piękne.
You ready? We can resonate now.
Um, dobra, czekajcie, ja muszę oberwać. On musi zwrócić na mnie uwagę, ten po potwór.
Careful, don't rush in.
I can still go on.
Halo, potwór. Zwróć na mnie uwagę.
I need your help.
Your wish is my command.
Okej. Dobra, nie ruszam się.
I'm tired. I wish I could return to the sea and get some alone time.
Hang in there just a little longer.
Alone time? Mam nadzieję, że ze mną. Nie, nie zwracał na mnie uwagi.
You okay?
Dobra, będziemy musieli to zrobić jeszcze raz.
Yeah, I guess.
Mm, ściągnę okularki, bo sobie już ich nie potrzebuję. O oh wait, teraz sobie zdałam sprawę, że sobie nie ściągnęłam wam... <laughs> Dobra, to w sumie dobrze. Jeszcze logo.
Now's not the time to let your guard down.
Okej. Okej, teraz jest okej. Tak powinno być na początku już. <laughs> Nie ściągnęłam wam tych boków. No dobra, nieważne.
Victory's the only acceptable outcome.
That's for sure.
Oh my goodness, jesteś hot, jesteś hot, jesteś hot. Ale,
Go back to the pit you came from.
ale fajne, w sumie fajnie się walczy tą
I'm tired. I wish I could return to the sea and get some alone time.
różdżką.
Hang in there just a little longer.
Ouch! My hands! Three, two, one, run!
Dobra, nie.
A little late, don't you think?
Now! You're not hurt, right? Stay behind me if you're tired. Be careful. Does it hurt?
This is nothing.
Nieważne!
A gift from the ocean.
Nieważne!
Don't fall behind.
Now.
Tak piękne.
Why are you so far away?
To jest tak piękne. Um, żeby cię z daleka podziwiać.
I need your help.
Your wish is my command. It's not over yet. Let's end this.
Let's move.
O mój Boże.
My turn.
Careful. Don't rush in.
Kurczę, gdybym nie wydała tych diamentów moich fioletowych, to bym mogła kupić strój dla mojej M C, żeby pasowało do Rafayela. No ale dobra, trudno. Wiem, na co teraz muszę oszczędzać. Jeszcze może jakieś foteczki, tak jak ostatnio.
To dla tej pozy wydałam moje pięćdziesiąt diamentów. Fu, co ja gadam? Biletów. Nie mam zielonego pojęcia, czy będę się starać poza kamerą o, o kolejne rank upy. Kusi trochę, patrząc na to, że no jednak trzeba czekać rok na te reruny, o ile będą znowu. Jeśli cokolwiek się zmieni, na pewno będę wam dawać o tym znać na moim Instagramie. I tak jak wspominałam, nie będziemy sobie w tym odcinku sprawdzać tego mitu, bo mit to jednak jest grubsza sprawa, na to trzeba osobnego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zapraszam również na mój drugi kanał, kanał vlogowy oraz moje social media. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!